Siemanko, dzisiaj odcinek z Legiona na P T B i tu przedstawiam wam builda, którego boję się, że ludzie zaczną abuzować, jak już wyjdzie update, bo będzie on strasznie nużący i trudny do gry w sumie. Jak wiemy, od tego update'u geny będą trwać dziewięćdziesiąt sekund. No i devsi stwierdzili, że w sumie hmm, aktualnie geny trwają osiemdziesiąt sekund i Legiony grają Tanatką, więc też musi mendować, to geny Tanatce sobie latają. Długo to schodzi, w sumie tak powoli się wykrwawiasz. Mecz polega na tym, że długo trwa mecz. Więc update'ujmy tak, że M jeden Killerzy, czyli między innymi Legion dostaje buffa. Buffujmy perki pod slowdown i będzie fajnie, co nie? Więc no. Legion, M jeden Killer, czyli będzie kopał palety, będzie po prostu bardziej opresyjnym killerem. A i dosyć Tanatka dostaje buffa do maksymalnie dwudziestu dwóch procent zamiast dwudziestu procent spowolnienia kręcenia genów na przykład. Mamy jeszcze taki perk jak sk-, e, skoczył Gift of Pain, który dostał z dziewięciu procent na szesnaście procent wolniejszego kręcenia gena. A żeby było jeszcze śmiesznie, to możemy wziąć Playthinga i Pentimento i mamy tutaj jeszcze dodatkowe trzydzieści procent wolniejszego kręcenia genów i to wszystko, znaczy to wszystko razem sumujemy. Mamy tutaj dwadzieścia dwa procent, to mamy szesnaście procent zbuffowane, no i mamy dziewięćdziesiąt procent, czyli dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt sekund kręcenia gena aktualnie. Masakra, serio, te mecze będą trwać po prostu w wieczność i nie wiem, no coś devsi będą się zrobić. Ja się w ogóle dziwię, że Tanatka nie dostała jakiegoś nowego efektu. Jak zobaczyłem Tanatkę, stwierdziłem, okej, chyba zauważyłem po prostu, że jest problem z Legionem, zmienię Tanatkę. Nie, po prostu ją zbufowali, co jest... Tanatka po prostu z, z czasem cały czas dostaje buffy, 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 buffy. Jedyny nerf, jaki wyszło, to że nie działa na leczenie. A mówię. A na op-, top of that możemy jeszcze dać Never Sleep Pillsy, którym dzięki będziemy mogli biegać po całej mapie i będzie na dłuższe, dłużej trwało frenzy i podczas tego frenzy dzięki czerwonemu addonowi geny, które nie będą kręcone, będą się regresować. No po prostu tato się nie da grać. Nie da się. Nie rozumiem, czemu to w ogóle do tego doszło, że tak jest. No ale nic to jest. No i cóż, no mówię, boję się takie plagi legionów, jak to wyjdzie już na serwer live. Mam nadzieję, że coś z tym zrobią, coś przemyślą, ale zobaczymy. Wiecie, jak chwilę tak potrwa, to nie będzie problem. Gorzej, jeżeli to utrzyma na dłużej. Ale nic. Przejdźmy do materiału. Zapraszam na Twitcha, link w opisie i to będzie wyświetlał mój nickname na Twitchu, więc no. Zapraszam, tam jest takiego kontentu, będziemy się bawić. No i co? Przejdźmy do meczu. To jest huge info. Easy channel? Dokładnie. Ale laguje gra? Dobra, działa. Mam wrażenie, że optymalizacja się, ale to jest nic nowego.
Ale zabawa! Ale to P T B jest zlagowane, mam wrażenie, co nie? Dobra, Gift of Pain potrzebuję. Tutaj. No już komendę? Tak, tak. A, na chwilę będzie wykręcony gen. Tam możemy podejść. Słyszę rannego. Siema. <laughs> Co oni mają zrobić, powiedzcie mi, na tego Legiona? Mówię, nie, oni to serio muszą zmienić, co nie? Normalnym atakiem? Znaczy, wiesz co, chcę najpierw chcę build ogarnąć. Teraz w sumie będę grał teraz normalnym Legionem, bo oni ściągają zbytnio. Dobra. Dobra, to był Dead Hard. I jeżeli zrypałeś, no to on dostaje speed boosta, co nie? Ja teraz działam. Dobra, teraz jest jakieś szybsze kopanie. Przyjemne kopanie. Nice. Flash. No i czuję, że jest trochę płynniej. Jest to przyjemne. Oni nic nie kręcą zbytnio. D C. Chyba ich złamałem. Wiecie? Nie wiem, jak nic nie, bo ona miała tego plaything. <laughs> Ale nie, to jest tak głupia. Ja nie mogę z Dead Harda, co nie? Oh my god. Dobra, Dead Hard, Dead Hard, Dead Hard, dawaj Dead Hard, dawaj Dead Hard, dawaj Dead Hard, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Tak, to jest głupie. To dziecko jest tak głupie.
Ludzie sprawdzili Dead Harda i D C? Tak. Sprawdzili Dead Harda? Dobra, już wszystko z tego P T B. Dwie sekundy trwa? Jeden. Jedną. A jak Superman tylko po ziemi, ta. A jeszcze to P T B? Nie wiem. Z tydzień, dwa? Nigdy nie, nie patrzę. Ile waży? Półtora giga? Może ktoś poprawi, bo nie mam pojęcia. On wygląda, jakby był taki, no niepełnosprytny, co nie? Tak. O! Jeszcze brakuje, żeby była animacja z tego, z... Jak się nazywa? A... Naruto, co nie? Że on tak biegł z rękami do tyłu, co nie? Nowy Dead Hard. To wygląda, jak Daba robił? No tak. Mówię, no i fajny buildzik, co nie? Przyjemny, przyjemny, zajebisty. Coś też, że nie będą mnie, będą mnie nienawidzić za ten build, co nie? Animacja słaba? Jest, jest. Dobra, i będę miał jakąś też ikonkę specjalną na koniec gry? Nie, to jest po prostu zwykłe. Aha, czyli wbicie trzeciego prestiżu daje ci tylko i wyłącznie to, że masz podświetlone portrety w menu. No i teraz widać, że kto kim grał. Ja gram Legionem, on grał Meg, on grał Nią, Claudette, White.